Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący. Nasz Bóg, nasz Bóg, nasz Bóg,
Najkrócej mówiąc, życie w opatrzności jest dla mnie ciągłą obecnością Boga. Jest taką świadomością tego, że cały czas jest obok mnie, że mi towarzyszy, że mnie wspiera, że jest też taką moją gwarancją bezpieczeństwa. Natomiast z drugiej strony jest też takim moim powiedzeniem tak, moją zgodą na to, żeby Bóg działał obficie w moim życiu. I tak obrazując, pomyślałam sobie, że powiem o takim uosobieniu postaci ojca, który trzyma w mocnym uścisku swoje dziecko, prowadząc za rękę. I chciałabym jeszcze przytoczyć pewien fakt z mojego życia, a mianowicie to była historia jeszcze z czasów moich studiów. Był to taki pewien moment odejścia od Kościoła, ale Pan Bóg przewidział dla mnie inny plan, a mianowicie upomniał się o swoje dziecko. Podesłał mi pewnego młodego mężczyznę. Dzisiaj jest to mój mąż. A wtedy ów młodzieniec zaprosił mnie na pierwszą randkę na uroczystości Bożego Ciała właśnie do parafii Opatrzności Bożej. I ten moment był też takim moim powrotem do kościoła, a parafia jest moją parafią.
nasz Bóg.
Znowuż tutaj muszę przytoczyć osobę mojego męża, bo to on pierwszy przyszedł do posługi w Caritasie, a ja podążyłam za nim. I dla mnie Caritas jest takim urzeczywistnieniem mojej wiary. Jest też takim namacalnym znakiem tego, że niegdyś Jezus czynił dobro, a dzisiaj posługuje się mną. Ta praca, a w zasadzie służba dla drugiego człowieka czyni, że moja wiara jest bogatsza, jest pełniejsza i też zaryzykuję stwierdzenie, że jest kompletna. W myśl tego, że dobre uczynki bez wiary mogą zafunkcjonować, natomiast wiara bez uczynków nie. Po prostu moja wiara nie jest abstrakcją, jest rzeczywistością.